Witam widownię, Nudny Leniwiec z tej strony, a to jest Warhammer Age of Sigmar Stormground. Wspomniałem już w poprzednim odcinku, że gra nie posiada opcji zapisu, więc jak przegramy bitwę, to zaczynamy od początku. Wojska utracone w trakcie kampanii nie odradzają się w następnej bitwie, więc trzeba bardzo uważać, no chyba że posiadamy tak zwany cud. Cud pozwala przywrócić do życia jednostkę poległą w boju w trakcie trwania danej kampanii, ale nie zdobywa się tego w nie wiadomo jak wielkich ilościach. Wszystkie jednostki odradzają się dopiero jeśli zaczniemy kampanię od początku. Jedyny plus jest taki, że zachowujemy wszystkie zdobyte wcześniej jednostki, doświadczenie, umiejętności, więc w gruncie rzeczy rozpoczynamy już nieco bardziej wzmocnieni. Ja właśnie wskrzesiłem Freję, utworzyłem nową bandę, przydzielam teraz umiejętność. Niech będzie pożoga może. Zaczynamy. Wrota domostwa, tak. Postawmy sobie bohaterkę.
I am here, bearing the God King's seal.
Każda walka wygląda tu inaczej. Mimo że zaczyna się od początku, plansza i potworki wyglądają trochę inaczej zawsze. Będę się kierował do skrzyneczki.
As duty commands.
Skrzyneczka jest najważniejsza.
Sigmar, do not forsake me.
Te duchy są o tyle gorsze, że wybuchają, gdy się je zabije.
The righteous path is the only.
Więc trzeba tutaj uważać,
I will lead the charge!
żeby sobie nie uszkodzić bohatera albo żołnierzy. To jest dobre ustawienie. Przy wybuchaniu on uszkodzi jeszcze następne te duszki, więc można zaryzykować.
Oczywiście. Swoim kosztem niestety. No ale coś za coś.
Stormcast, with me!
Skrzyneczka wzięta. 3 przedmioty zebrano. Świetnie. Teraz można wykończyć tego duszka.
The time is now!
Na szczęście mamy pancerz, więc trochę to zniwelowało uderzenie. Przywołajmy sobie coś.
Liberators deploying.
Kolejnych liberatorów. To jest dobre, jak stoją obok siebie, to ich pancerze się dodają. Wzmacniają się nawzajem.
I am Sigmar's to command. Take the fight to the foe!
I znowu było dobre ułożenie. Jak tamten wybuch, to poszło uderzenie na resztę przeciwników.
Glory to Azyr and the free peoples. Take the fight to the foe! It shall be so.
Został ostatni. Zakończmy turę.
Sigmar gives me strength!
I uderzmy.
I will lead the charge!
Zwycięstwo. Dostaliśmy cud. Używany jest do wskrzeszenia jednostek. Właśnie. Wielki łuk czuwania. Każda umiejętność daje +1 do zasięgu. Wybierz nagrodę. Prosecutor. Dzierżę w dłoni burzowe oszczepy. Przyda się, myślę. Doświadczenie leci. Kontynuujmy. Następnie mamy wschodnie mury albo zachodnie mury. Co wybierzemy? Może wschodnie mury. Czy mamy coś nowego tutaj? Przyboczny rozpruwacza to jest dobra broń. Ja bym tej nie zdejmował. Nie zmieniał.
Tutaj te wszystkie młoty i miecze też raczej nie dodają niczego. Jedynie ten pancerny miecz, więc w sumie też bym zostawił. Prosekutora dodajmy sobie, tak. Skrzydlaty gościu. Umiejętność. Moralizująca szarża. Obniża obrażenia. Hart ducha, 1 punkt zdrowia. Odbicie, blokuje obrażenia od szarży. Dominujące wyzwanie. To się może przydać. Jak szarżują na mnie, to chociaż będę miał trochę lepiej. Tu nic niestety więcej nie mam. Zacznijmy. Przywołajmy bohaterkę. Teraz w środku planszy niby. <laughs>
I am bearing the God King's seal!
Na wzgórzu. Cofnijmy się po skrzyneczkę.
As the God King wills!
Skrzyneczka wzięta. Trzy przedmioty zebrano.
The Sky Helms advance!
Przywołajmy sobie liberatorów,
We come in the name of the Azim.
żeby się bronili nawzajem. Zakończmy turę. Możemy sobie przywołać tego prosekutora.
Here to prosecute the enemies of the free peoples.
On też wzmacnia obronę, więc może być niezłe. Ale to są paskudy.
Broken!
Mają długie te miecze swoje.
We are the storm of vengeance.
Wycofałbym ich.
Unleashed for the Aesir!
<laughs> Zaraz zginą. Ja bym wolał ich mieć.
I am the blade of justice!
Atakujmy.
Charge their lines! They dare strike ever forward.
Liberatorzy kolejni. Przydadzą się.
Liberators deploying.
Zablokują drogę do tamtych rannych liberatorów.
No injury will impede me.
To mlaskanie jest przerażające.
Thunderous glory! Advancing!
Glory to Azyr and the free people. Drive them back! As the God King wills.
No jeszcze jeden cios i po nich. Ale to dopiero pierwsza fala.
Protectors of the Aesir. Sigmar's power unleashed! Ah!
Teraz druga fala.
We go.
I will avenge past misdeeds.
We are the warrior angels of the Aesir.
Zaczekajmy tutaj
Let fly our divine might!
na przeciwników. Tego wyślemy po te źródło wiedzy.
Champions of the free peoples.
The righteous path is the only... I strike like lightning!
Bardzo ładnie, jeden cios i po nich.
The path is clear.
They will not outrun us.
Ten będzie go chronił trochę. Może na wzgórze go wyślemy, ich wyślemy.
Liberators advancing.
I pozbyłem się już wszystkich tych umiejętności. Bo tylko jedną miałem.
Cohort, on me.
I stand ready. The path is clear.
We are Sigmar, the tip of the spear.
Warriors of Sigmar.
Idziemy po źródło wiedzy. Ci kręcą łańcuchami. Ale to dobrze, bo można się uniknąć tego.
Protectors of the Liberators taking ground.
4 przedmioty zebrano już. Cofnijmy się.
We go.
Ready to strike from above. Let fly our divine might.
Champions of the free people.
As the God King wills.
Tak, tam ci nie trafili. Ale teraz trafili.
Liberators prepared to bring justice. We go.
Dojdziemy do nich
Ever onward!
i zabijemy.
For the God King, we go.
Tych wycofamy, żeby nie trafił ich żaden strzał. No i kończymy turę. Dwa ciosy i po nich będzie. Albo jeden nawet.
I bring the
Pięknie. Zwycięstwo. Nagroda za starcie. Kolejny prosecutor. Wielki łuk czuwania. Mglisty duch doświadczenia. Redukcja kosztu przywołania. Wytrzymała tarcza. Lament przy ognisku. Ocienione wieżyce.
Doświadczenie. Kontynuujmy. Co tu mamy? Brama, ścieżka nefrytowych cierni. No spróbujmy. No tutaj nic bym nie zmieniał. A może? Odbicie. Harducha. Czy to się opłaca? Nie, zostawmy to. Tutaj mamy nową umiejętność. Obietnica ochrony. Zapewnia +1. Harducha +1 punkt zdrowia. Braterstwo dodaje +1. Co weźmiemy? Harducha. Zdrowie się przyda. Te młoty nie są takie dobre jak te miecze. Pancerny miecz zostawię sobie. Zwykła tarcza, wytrzymała tarcza powinna być lepsza. Daje nam lepszą obronę. I kolejny prosecutor. Dodajmy go sobie. I tu już umiejętności nie ma żadnych, bo wykorzystaliśmy w poprzedniej walce. No niestety.
Hold, sister! I've crossed from the realm Ghyran to shut the Nighthaunt out from this side of the realm gate, but a legion of undead chase at my heels.
You don't fight alone, brother. Join me. I am here to wrest control of this realm gate from the Nighthaunt.
They're here! By Sigmar, they've dogged me every step of the way!
Dobra, najgorsze jest to, że ten Alrik musi przetrwać. Trzeba go niańczyć, a on ma słabą obronę.
I will avenge past misdeeds.
I have their scent.
Przeciwnik zajmuje punkty kontrolne, które ja muszę przejąć.
I will liberate the realm.
Atakujmy od razu.
I bring the thunderer's wrath. Let us press on!
Jeszcze nie mogę nikogo przywołać.
Cannot falter now!
No.
Sigmar, do not forsake me!
Nawet się opłacało. Jak tamci wybuchli, to zabili jeszcze swoich kolegów. <laughs> Liberatorów sobie przywołajmy, będą chronić i tego, i tego. O tak.
Skyhelm, to me! Let us press on!
Udało się odbić.
The hunter is on the trail.
Niech się trzyma z daleka. <laughs> Lepiej nie chcę ryzykować, że go zabiją. Jakie on ma umiejętności? Huragan. Jakaś teleportacja. Miotacz gromów. No proszę, na coś się może przyda. Dobra, koniec tury. Prosekutora sobie przywołajmy. Albo liberatorów kolejnych. Garda. Przyda się.
By Sigmar, his life is
Cannot overcome them.
The righteous path is the only path.
Weźmy zająć punkt kontrolny. Tego też bym wycofał najlepiej. Czy mu coś może rzucić takiego, żeby go nie dosięgnął odwet. Porani trochę kolegów. <laughs> Nie. Co daje ta teleportacja? Nie wiem. Jak tego używać nawet. Nic się nie stało. Nie wiem, o co chodzi z tą teleportacją. Nie no, przemieść mi go lepiej na punkt kontrolny.
I go.
Oh? Ah! Sigmar's chosen. Sigmar blesses us with his power.
Pierwsza fala pokonana, ale druga już w gotowości niestety. Przywołajmy sobie kogoś. Bardzo dobrze, będzie się wzmacniał. Znaczy wzmocni innych raczej.
Liberators taking ground.
Will not fail again!
Yes, of course! Be as cursed as we are! Cruel blow, but not As you order!
Idźmy do tamtych. Są na skraju mapy.
We cast Sigmar's vengeance!
Ktoś musi ich wykończyć. <laughs> Załatwmy tych. Jest ochrona.
I am prepared to do my duty. In the name of justice, attack! I will not fail, advancing in Sigmar's name.
Sigmar's chosen. Up shields and attack!
This ending was overdue!
Free this realm.
Ci wykończeni. Jeszcze tylko dwóch zostało.
Liberators, ready to do our duty.
The servants of darkness are near. I can smell them. The hunt begins.
Sigmar's chosen.
Prosecutor na punkt kontrolny. Powinniśmy to wygrać zaraz.
Cannot endure this forever.
Pojawiła się jakaś kula.
Champions of the free peoples.
Na punkt kontrolny może.
Command us in the Thunderer's name.
Wykończmy tego.
We cast Sigmar's vengeance!
The servants of darkness are near. I can smell into the enemy. Pay for that. Swift and silent.
Sigmar's chosen. By Sigmar, his might is loosed!
That was a mortal blow.
Sigmar's chosen.
I to do widzenia.
Free this realm.
Well fought, friend. I am Freya Skyhelm. I lead this brotherhood here in Shyish.
I am Ulric Nightrunner. I fear I must beg a second boon of you, Lord Freya. I fear for my hunters, trapped on the other side of the Realm Gate. I need your aid if I have any hope of delivering them from danger.
Zwycięstwo. Nagroda, automatyczna ochrona, kastigatorzy na łowach. Najochotniejszy jaki może być. Zwycięstwo. Poziom maksymalny liberatorów. Dobrze. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.